Bardzo nam się podoba Galeria Rzeszów. Jest wszystko y, bardzo ładne, bardzo kolorowe. Można zobaczyć wiele ciekawych rzeczy. Tyle.
No galeria jest fajna. No jest fajna.
Mm, Galeria Rzeszów jest fajnym miejscem, gdzie można się spotkać z przyjaciółmi, ale też no, e, kupić parę fajnych rzeczy, a też nie w niedrogich cenach.
Feeling alive, and electricity higher than life brings out the best in me. The afterglow and lights in the sky. We move, we flow, the world ignites. Heartbeat, disco. It's all you need to know. Heartbeat, electro. I never let it go.
W następnym roku chciałabym zobaczyć tutaj e, na e, drugich urodzinach Galerii Rzeszów Kamila Bednarka.
Czy ja chętnie bym zaprosił jakiegoś architekta, Corbusiera na przykład, albo kogoś, którym mógłby się powiedzieć na przykład, na, albo w ogóle temat architektury Rzeszowa, czy nawet tej galerii. Albo w ogóle porozmawiać, jakąś konferencję.
O, One Direction bardzo chętnie byśmy zaprosili tutaj.
Może być Kamil Bednarek.
O, lubię Agnieszkę Dygant.
Faster than light, vibrating energy. Know that it's right. A fire that burns in me. The afterglow and lights in the sky. We move, we flow. The world ignites.
It's all you need to know. Heartbeat, electro. I never let it go.
Z okazji urodzin.
Yy, dla, gale- dla galerii tak, jak najbardziej sto lat. sto lat chociaż
Zdrowia, szczęścia i radości, dużo klientów.
sobie życzymy, żeby trwała. I promocje, żeby były regularnie, jak największe promocje, tak.
Jak największe.
Dziękujemy bardzo.